Siemaneczko, ziomeczki. Z tej strony kanał się nazywa Polska Owca, tak. Ale nazwę inną muszę mieć. Hmm. Nie wiem, pomyślę. Okej, w tym odcinku zaczynamy znowu nową serię. Znowu, niestety. W tym odcinku zaczniemy serię Let's Play Skyblock. A tak, po, pro-, a po prostu Skyblock. Teraz też muszę sobie usunąć. To to nie. Skyblocka. Nie wchodziłem, nie wiem, nie wiem, co tam jest. Widzicie datę dzisiaj, wiecie, który oczywiście chyba jest. I tak, gramy. Mam nadzieję, że będzie książeczka, gdzie będą te zadania. Okej, drzewka jak zwykle. Ma tylko lód i lawa. Mm, dobra. Czyli idziemy drzewko ścinać. I tak. Kurde. I tak, co będzie w tej serii? W tej serii będę chciał właśnie yy, robić wszystkie te zadania. W każdym z odcinków będę próbował jedno zadanie zrobić. Nie wiem, czy mi się uda. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. I tak. Yy, coś tam miałem mówić. Nie wiem, ja się bardzo szybko dekoncentruję. Mm, mm, mm. Dobra, to... No, daj jaką sadzonkę. Zrobię same wypanie. I tak. W tej oto serii właśnie będę chciał zrobić coś takiego jak... Mhm. Czemu ja mam? No. Normal. Czy zmienić widoczność? Chociaż tu gdzieś powinna być jeszcze jakaś wysepka. I no nie wiem, której strony to ona jest. Hmm. Tam. O, tam jest kaktusik. W tym odcinku zrobimy sobie cobblestone generator, bo myślę, że to jest jeden z tych właśnie zadań, które mam zrobić. I tak, teraz czekajcie, teraz czekajcie, muszę sobie to rozplanować. Jeśli tu będzie spływać lawa, tu będzie spływać lawa, tak, tu. Tu spływa sobie lawa, siala, laj, laj, laj. Tu będzie to, to tu musi być woda.
Jeśli tu ma się to robić, to tu musi być woda. Dobra. Nie żartuj, że żadnej sadzonki nie będzie. Debil. Debil, down. Idiota i tym podobne. Kurde, nie laguj mi, to cię pięknie proszę. <laughs> Jezus. O, jakie tu nudy. I czekajcie, to muszę sobie rozplanować. Tu będzie spływać lawa i tu. Tu będzie woda spływać i tu będzie generator. Dobra. I teraz to muszę zakleić. I muszę spróbować. Jeśli tu ma spływać lawa, tu ma spływać lawa, to tu muszę kopać. A jeśli tu muszę kopać, to tu muszę być wyjście. Tak. Jeśli tu muszę mieć wyjście, to tu muszę mieć zabezpieczone. Okej. I tak. Dobra. Woda. Mhm. Dobra. Lawa. Yeah! Fuck yeah! Działa! I co, i tyle? O, to jeszcze tu dać? To nie to. O, dobra, dobra, dobra. To trzeba tu zakleić, to trzeba tu jeszcze trzeba. O, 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 o. I tu. I tu. Kurde, nie tu. I tu. Okej. Jest zrobiony gites majonez. Tystyczki. Jest jeden sapling. Uuuu. Rośnie sobie na trawce. Okej. Crafting table. Crafting. Crafting sobie postawimy tu. I zrobimy szybko patyczki. Kilów. A chick my god! <laughs> Prawie jak rys. Jesus Christ, ale tam mi będzie to spadywać. Albo i nie będzie. Stanę tu. Nie.
O, fajna muzyczka. Minecraft. O, jeszcze jedno zostało ten. I tak, kochani. Dzisiaj mam zamiar... Dobra, ko... Cobblestone generator już mamy. Nie wiem, jakie są dalej zadania, już nie pamiętam. Znaczy, tak. Jesus Christ! Jezus Chryste, Panie! O, woda! To trzeba się ciebie czy się pozbyć. Dirci. Nie lubię cię. To jakoś będę musiał tu jeszcze zabezpieczyć. Dobra, dzień to mamy, żeby to wiedziałem. I tak, kochani, co bym chciał wam powiedzieć? Chciałbym wam to powiedzieć, że znowu zacząłem nagrywać i znowu planuję mieć serię. Tak, serię ze Skyblocka. Nie wiem, czy to będzie interesujące. Moim zdaniem jest. Choć ja nie jestem za bardzo interesujący, ale moim zdaniem jest to interesujące, choć trochę. Ponieważ... Yy, ponieważ jestem idiotą. I niech zobaczy gdzieś jakiegoś pająka, lawę, że będę już na krawędzi, to ino będzie... Po prostu ja się wszystkiego boję. Wszystkiego. Okej. Okej, tu trzeba tak, tu trzeba tak, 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 tak. Chodź, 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 powolutku. Powolutku. O, to trzeba ciebie się tu pozbyć. Trawko. Dirt się przyda, o. I tu sobie zrobimy, o, takie coś. O, o. No nie wiem, jak tu, kurczę, zrobić nieskończone źródełko wody. Bo tylko mamy jeden... Kurde. Sławka! A. Bo tylko mamy jeden ten... Jeden blok lodu i po prostu nie wiem, jak to mam zrobić. Jak się da szczytować, to szczytuję, żeby mieć ten... No, ale po prostu spróbuję jakoś to ogarnąć. A teraz nas popatrzymy. Mhm. Czekajcie chwilkę. Okej. Nie ma. Czyli... Czyli tylko nam zostaje w żadnym wodzie żyć. Chyba że... Chyba że...
Wpadłem na pomysł. Kochani, wpadłem na pomysł. I spróbujemy to zrobić. Tak, to wodę zebrać, wlać tu, szybko zebrać tu i wlać tu. Gdzie się to nigdzie nie da zebrać tej wody. A to wiem, jak to zrobię. Jak nie będę trzeba, nie będzie trzeba mi wody, to wleję tu i mi woda zamarznie. Jak woda zamarznie, to najmniej głupi pomysł by był. Patrzcie, woda zamarznie i wtedy zrobi mi się, tu mi się woda zamarznie, zrobi mi się w tym miejscu lód. Jak mi się w tym miejscu też zrobi lód, to będę miał dwa te. Dwie, czekajcie, jak to się mówi? Dwa źródła. Jeśli z jednego... Nie! Nie, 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 nie! Nie! Mm. Nie próbuj. La... O, widzicie? I teraz tak. Jeśli tu miał też wodę, to mi tu też zamarzła. A tu zrobię pozacik. I jeśli tu mi zamarznie woda i tu. Czemu ja to tłumaczę? Nie wiem czemu. Jeśli zostanie tu woda mi zamarznie i tu, to będę miał wtedy tu i tu będzie mi źródełko miało jakby i będą mi schodzić w tą i w tą. Ale jeśli wezmę wiaderko i pobior-, pobiorę yy, wiaderkiem, yy, wiaderko, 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 kurde, kurde, mm. Pobiorę stąd wodę i, a tu będzie dalej to źródełko, to ta woda się tak będzie rozlewać. Jeśli tą wodę, co będę miał w tym wiaderku, co teraz mam, dam tu, w to miejsce, to ta woda i się mi zrobi bez przerwy źródełko, nieskończone źródełko wody. Serio? Nie głupi pomysł. Ui, do góry, nie zamarznij, nie zamarznij. Nie, proszę cię, nie! Nie, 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 hu, hu. Dziękuję. Okej. Okay. Także kochani, to będzie raczej dobry pomysł. Spró-, spróbuję to zrobić poza odcinkiem, bo sami widzieliście, mogę to powtórzyć, że gamę mode, gamę mode jeden, że nie mogę szczytować. A nie wiem, jak się kopiuje. Wiem, że jakiś tam był też sposób na kopiowanie diaksów. Teraz za blisko ten mikrofon jest. Że jakiś tam był sposób na kopiowanie niektórych itemów. Dlatego po prostu nie wiem, nie wiem jak to zrobić, nie pamiętam. I nie będę. Nie! Nie.
Uuu, fajnie. <laughs> Przepraszam za tą ciszę. Jakie, jaki speed, jakie dostał speeda. Mam nadzieję, że tu żaden monsterek nie zespałni. Teraz dorównać sobie tylko trzeba to. Czy robimy od razu tam most? Można byłoby zrobić. Bo tu tam coś gdzieś pode mną nic nie widzę. Żeby tam coś było. Jest coś tam? Kątem oka. Nie, nie ma. Tam będzie można zrobić most, ale to już w kolejnym odcinku. Kurde, ja z tą wodą spróbuję. Woda, chodź tu. I zamarzaj sobie tu. Mam nadzieję, że to zamarznie, zama, zamarznie, zamarznie tu i tu. Jak zamarznie tak, to będziemy mieli, to będzie gita majone. Nie! Nie, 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 nie! O, faza księżyca. Jej. Okej, kochani. To byłoby na tyle w tym odcinku. Ech, specjalnie to zrobiłem, ponieważ nie chciałem się denerwować, krzyczeć yy, i tym podobne. No. Może tam w końcu wyląduję. Leć, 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 leć. No może. I tak, kochani, to byłoby na tyle w tym odcinku. Także komentujcie, subskrybujcie, magiczna kwadratowa łapkę w górę. No i do zobaczenia. Uuu, idealnie. I do zobaczenia. Do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. <laughs> Serio. Musiałem, musia, musiałem tu wstawić, no naprawdę musiałem. Musiałem, no.